W miniony weekend siatkówka plażowa znów zagościła w Ośrodku Sportów Letnich Słupna. 7 i 8 sierpnia odbyła się tu Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży połączona z Mistrzostwami Polski Kadetów i Kadetek w siatkówce plażowej. W rywalizacji wzięły udział 32 pary z całego kraju. Mistrzyniami Polski w swojej kategorii zostały Wiktoria Stryjak i Kalina Pylińska z GLKS Barycz Janków Przygodzki. W rywalizacji kadetów zwyciężyli natomiast Kamil Małecki i Kacper Taudul z UKS Szamotulanin Szamotuły, którzy wygrali 2-1 z Marcelem Hędzelewskim i Dawidem Suskim. Srebrnymi medalistkami zostały też Małgorzata Ciężkowska i Julia Kielak z UKS Beta Błonie. Brąz zdobyli natomiast Kinga Wrońska i Barbara Latos z UKS Atena Warszawa i Kamil Strzymszok i Bartosz Fijałek z KS Siatkarz Beskid Skoczów. MVP turnieju wybrano Wiktorię Stryjak i Kacpra Taudula. Na miejscu zawodów do dyspozycji zawodników, trenerów i widzów były płyny dezynfekujące. Wprowadzono również dodatkowe restrykcje sanitarne.
Pandemia dodatkowo dołożyła organizatorom pewne rzeczy, które musieli zrobić, co zrobili wyśmienicie. Wymagało to od organizatorów dużo więcej wysiłku niż zazwyczaj, ale jak zwykle Mosir Mysłowice dał radę. Za chwilkę mamy Mistrzostwa Polski, właśnie też na tym tutaj mysłowickim piasku. I to już jest taka impreza seniorska, największa impreza seniorska, która się odbędzie w ogóle w Polsce w tym sezonie.
W ocenie trenerów, zawodników oraz publiczności zawody stały na wysokim poziomie organizacyjnym i sportowym, godnym finału Mistrzostw Polski.
Ciężką pracą, taką stabilną grą myślę, że osiągnęłyśmy to, co chciałyśmy od początku. Wyrównany.
Dużo było takich wymian, że można było to porównać do poziomu World Tourów.
Na pewno turniej stał na bardzo wysokim poziomie. Po wczorajszym dniu, po wygranych wszystkich meczach 2-0. Dzisiaj przyjechaliśmy tutaj, wiedzieliśmy, że będzie to na pewno o wiele cięższy dzień niż był to wczoraj. Pierwszy swój set przegraliśmy seta. Na szczęście podnieśliśmy się w półfinale, wygraliśmy 2-1, no i też obroniliśmy się w finale, gdzie przy trzech piłkach meczowych dla rywali potrafiliśmy wytrzymać głową i pokazać to, na to, co potrafimy i wygrać cały mecz.
Poza niewątpliwymi emocjami sportowymi miniona olimpiada to także zdany sprawdzian organizacyjny przed największymi zawodami tego sezonu w siatkówce plażowej, które już w ostatni weekend sierpnia także zagoszczą w Mysłowicach, czyli Orlen Mistrzostwami Polski w siatkówce plażowej.